Cóż za niesamowity mecz, cóż za niesamowity występ Jonah Mathews, trzydzieści osiem punktów, osiem trójek na jedenaście oddanych. No, brak mi słów, spytajmy się, jakie ma odczucie nasz bohater. Hero of the day, Jonah Mathews, congratulations. What a, what a uh, great game.
Yeah, it was.
Eight, eight threes, thirty-eight minutes. What do you, how do you feel about it?
I feel great. Um, you know what I'm saying? The team, this is a big game. Obviously, the fans is all here. It's a great atmosphere. Um, I've been shooting kind of poorly, so this game I had to shoot with confidence. It was a big game, so I had to rise to the occasion.
Nasz bohater jest, widzą Państwo, bardzo solidny. Powiedział, że przede wszystkim zawdzięcza zespołowi, świetnemu zespołowi, który pracował na to, aby on czuł się dzisiaj dobrze, czuł się dzisiaj rewelacyjnie. It looks, it seems like you, you find your spot tonight on the, on the floor.
Oh, yeah, the, um, the way they were playing defense, um, they allowed me to get shots off. My teammates were setting great screens. They got me open, and I happened to make the shots tonight, so it was good.
Korzystał bardzo, z bardzo dobrze postawionych zasłon Jonah Mathews. To mu ułatwiło również to zadanie, ale niewątpliwie wynik rewelacyjny. You beat last time Zastal. You beat today championship. What do you think about, about the end of the, of the season?
Um, you know, we're focused on every game in front of us right now. You know we're gonna be top four. Um, we're fighting for that, but we're trying to do the same thing we did the first go-around, go six and oh and uh, get us in a good spot for the playoffs.
Spytałem Johna Mathews, co sobie myślą o zakończeniu sezonu. Oczywiście gra, grania jeszcze jest sporo, ale wygrali przecież w Zielonej Górze. Wygrali dzisiaj z mistrzem Polski, a więc są pretendentem do tego, aby po raz kolejny zdobyć złoty medal. Powiedział, że to wszystko jeszcze jest pieśnią przyszłości. Grania jest bardzo dużo. Oni są skoncentrowani przed każdym nowym meczem. Thank you very much and uh, hero of the day. Go to your fans. Come on, it's a, one of the best fans in Poland.
Oh, uh, it's the best atmosphere I've ever played in. Um, all the fans are here. They're die hard, and I love it. So thank you.
Congratulations, one more time.
Tak jest.